Dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj każdy człowiek może osobiście przyjść do Boga. Nie musisz czekać na to, że coś się wydarzy przerwanego.
Co gadasz, chłopie?
Wystarczy, że prostym aktem wiary powiesz: Boże, potrzebuję Ciebie. Boże, dziękuję Ci, że Jezus Chrystus umarł za moje grzechy. Boże, wierzę, że Jezus wstał z martwych.
Uwaga, laga.
I wtedy Twoje życie ulegnie zmianie. Ja, kiedy miałem siedemnaście lat, zamordowałem człowieka.
Uwaga.
Byłem dealerem narkotyków. Trzykrotnie umierałem od kokainy. Jezus Chrystus przyszedł do mojego życia i mnie uratował. Coś ci powiem. Jeżeli uratował mnie, może uratować ciebie. Nie myśl sobie, że nie potrzebujesz Boga. Nie myśl sobie, że jesteś niegodny. Słowo Boże mówi, że wszyscy zgrzeszyli brakiem chwały Bożej. A twoja sprawiedliwość jest jak plugawiena szata. Wystarczy natomiast, że uwierzysz w prostą Bożą prawdę, że uwierzysz w Bożą miłość, że uwierzysz w to, że Bóg cię kocha. Że postanowisz zerwać z tym frajerem diabłem. Przyjmij prostą prawdę. Szatan został pokonany. Został zmiażdżony pod nogami Jezusa. Na tej ziemi nie rządzi już diabeł.
Coś przerywa.
On tylko udaje i chce, żebyśmy łyknęli tą ściemę.
Przerywa w kolumnie.
Chce, żebyś wiedział, że Bóg cię kocha.
Nie ja zgłaszam.
Przyjmij dzisiaj objawienie o Bożej miłości, o Bożej łasce dla ciebie.
Będzie ta kolonia działała.
Zrozum, że Bóg tak pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Oddaj życie Jezusowi. Pamiętaj o tym, że jest dla ciebie szansa. Pamiętaj o tym, że nie jesteś człowiekiem drugiej kategorii. Diabeł chce, żebyśmy żyli niegodnie na tej ziemi. On chce, żebyśmy myśleli, że jesteśmy uzależnieni od grzechu. Ale Słowo Boże mówi, że grzech nad nami panować nie będzie, bo nie jesteśmy już pod prawem, jesteśmy pod łaską. Bóg nie oczekuje od ciebie, że będziesz wykonywał wskazania. Bóg oczekuje od ciebie, że przyjdziesz z pokorą do Niego i powiesz: potrzebuję ciebie, nie jestem w stanie samodzielnie żyć. Przyjacielu, On przyszedł do mnie. Ja nawet Go nie szukałem. I kiedy uklęknąłem na ziemi w więziennej celi, moje grzechy zostały przebaczone. Wystarczy, że się ukorzysz. Pokonaj dzisiaj własną pychę. Pokonaj dzisiaj własną sprawiedliwość. Przyjdź do Boga. Uznaj się za grzesznika. I uznaj, że Jezus umarł zamiast ciebie. A może myślisz sobie, to co mówisz jest nieprawdą, w ogóle Boga nie ma. Opowiem ci pewną historię. Był sobie kiedyś taki człowiek, chrześcijanin, który poszedł do fryzjera. I jako chrześcijanin wszędzie mówił o Jezusie, zaczął też fryzjerowi mówić o Jezusie. Ale fryzjer powiedział do niego: człowieku, nie opowiadaj mi takich ściem. Nie ma Boga. Gdyby był Bóg, to by nie było tyle zła na ziemi. Chrześcijanin przestał mówić. Wyszedł na ulicę i zobaczył takiego bezdomnego z długimi włosami, z taką długą, brudną brodą. I wrócił do tego zakładu fryzjerskiego i mówi tak: nie ma fryzjerów. A on mówi: jak to nie ma fryzjerów? A ten chrześcijanin mówi: gdyby byli fryzjerzy, to by nie było tylu meneli, tylu brudnych takich nieostrzyżonych.
Ale ten fryzjer powiedział, to jest moja wina, że on nie chce przyjść do mnie się ostrzyc, za darmo bym go ostrzygł. A ten chrześcijanin powiedział, no właśnie, czy to jest Boga wina, że nie chcesz do Niego przyjść? Przyjacielu, problem z Bogiem nie leży po stronie Boga, tylko po twojej stronie. On na ciebie czeka, on czeka dniem i nocą. Kiedy przyjdziesz do Niego i zawołasz, kiedy powiesz, Jezus, chcę, żebyś został moim Panem, chcę ci oddać życie. Kiedyś tam w niebie, przed wielkim białym tronem, nikt ciebie nie zapyta, czy byłeś dobry, czy zły. Nikt ciebie nie zapyta, czy byłeś katolikiem, czy protestantem. Tam zapytają ciebie, czy oddałeś swoje życie Jezusowi. On tutaj przyszedł na ziemię, aby zgładzić grzech i pokonać szatana. Przyjacielu, przyjmij niezasłużoną Bożą przychylność. Zaufaj Bogu. Dzisiaj na ulicy Orzeszkowej dwa o godzinie osiemnastej będziemy głosić Ewangelię. Będziemy uzdrawiać chorych w imieniu Jezusa. Będziemy wypędzać demony. Przyjdź i weź swój cud. Przyprowadź swoich znajomych. To może absolutnie zmienić twoje życie.